Po wystąpieniu Macrona kraj podzielił się na dwie części, mówi w rozmowie z Gazeta kropka p l mieszkaniec Paryża. Po jednej stronie ci, którzy tłumnie ruszyli na antidotum, po drugiej stronie tłumy protestujących przeciwko wprowadzeniu paszportów sanitarnych. W poniedziałek dwunastego lipca Emmanuel Macron ogłosił nowe restrykcje. Od pierwszego sierpnia osoby bez swojej dawki oraz te, które nie są ozdrowieńcami i nie mają negatywnego wyniku testu, stracą możliwość wstępu do barów, kawiarni, restauracji i centrów handlowych, a także samolotów, pociągów i autobusów. Wymagane będzie bowiem przedstawienie tak zwanego paszportu sanitarnego. Wcześniej, bo od dwudziestego pierwszego lipca osoby bez takiej przepustki nie będą mogły z kolei odwiedzić kin i teatrów oraz innych miejsc wypoczynku i kultury, w których gromadzi się powyżej pięćdziesięciu osób. Od połowy września natomiast osoby bez swojej dawki nie będą mogły pracować w systemie ochrony zdrowia. Antidotum będą obowiązkowe dla personelu medycznego, ale też innych osób, które mają kontakt z pacjentami. Po piętnastego września ma się rozpocząć proces weryfikacji tego, czy wszyscy pracownicy mają swoje dawki i w dalszej kolejności ewentualnego wyciągania sankcji. Na część Francuzów słowa Macrona zadziałały stymulująco. We Francji od poniedziałku liczba rejestrujących się na antidotum wzrosła dziesięciokrotnie. Poinformowały platformy internetowe, na których można zarezerwować termin pierwszej dawki. W ciągu czterech dni zanotowano taką samą liczbę zgłoszeń jak w ostatnich trzech tygodniach. W sumie trzy miliony sto tysięcy Francuzów zarezerwowało termin pierwszej dawki po orędziu prezydenta Macrona. Są to jedne z najwyższych danych od rozpoczęcia kampanii antidotum. sześćdziesiąt procent chętnych do przyjęcia antidotum stanowią osoby powyżej trzydziestego piątego roku życia. Przeciwnicy nowych restrykcji wyszli na ulicę Paryża w środę czternastego lipca. Tego dnia obchodzony jest Dzień Bastylii, pamiątka wybuchu Wielkiej Rewolucji. Jak donosi Reuters, w proteście przeciw decyzji władz na ulice francuskich miast wyszły tysiące ludzi. Wolność, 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 skandował tłum maszerujący ulicami Paryża. Część uczestników protestu nosiła transparenty z hasłem „Nie dla paszportu sanitarnego”. W Lyonie, gdzie według szacunków policji protestowało około tysiąc czterysta osób, służby użyły gazu łzawiącego.
No i tak właśnie skończyły się wszystkie deklaracje, że nic obowiązkowego nie będzie. Francja oficjalnie podzieliła się na ludzi i podludzi. Oczywiście nie trzeba brać antidotum, nic obowiązkowe nie jest, ale jak się nie weźmie, to też nie można kompletnie uczestniczyć w życiu publicznym. Do pracy nie dojedziecie komunikacją, bo autobusy, pociągi i wszystko jest tylko dla osób z antidotum. Ze znajomymi nigdzie nie wyjdziecie, chyba że stać będziecie na świeżym powietrzu, najlepiej na ławeczce w parku, nie wchodząc do baru, restauracji czy czegokolwiek. Zrelaksować się czy kulturowo stymulować do kina czy teatru też nie pójdziecie, bo was nie wpuszczą. Niedługo nawet ludzie bez swojej dawki nie będą mogli przyjąć dawki. Takie O, o, obostrzenia Francja wprowadzi. Ale jak widać, nie wszystkim się to podoba. Mimo dużego odzewu i rzeczywiście ogromnych liczb ludzi, które postanowiły się zapisać na antidotum, dużej części się to po prostu nie podoba. Zobaczcie, że nawet ci, co poszli się zapisać, nieszczególnie musieli być zwolennikami, zwyczajnie zostali zmuszeni. Przykład Francji jest dla wszystkich innych niezwykle kuszący, bo jaki rząd by nie chciał, żeby wszyscy przyjęli swoje dawki? Jaki rząd nie chciałby aż tak bardzo zmusić obywateli do tego, żeby robili to, co rząd chce, żeby zrobili? W zależności od tego, jak będą reagować Francuzi, to w ich ślady pójdzie reszta Europy. Ale jak się okazuje, mamy już pierwsze sygnały dotyczące decyzji z Polski. Ale tylko pozornie. Najpierw posłuchajmy zastraszającej wypowiedzi Niedzielskiego, a później opowiem wam co nieco o nieoficjalnych ustaleniach rządu, który wprost mówi, że to tylko straszak i tak naprawdę gówno nam zrobią, bo obawiają się naszej reakcji.
I think it may be part of the correct approach. I think what's really important with this virus is to recognize that there's no magic bullet here. We need a package of measures.
Kilka dni temu Michał Dworczyk, szef K P R M, powiedział, że rząd śledzi i analizuje rozwiązania dotyczące antidotum, które wprowadziła część krajów. Teraz wiceminister zdrowia Waldemar Kraska przyznał, że obecnie resort rozważa wprowadzenie ograniczeń związanych z odwiedzeniem chorych w szpitalach. Kraska zapytany o to, czy resort ma zamiar wprowadzić odwiedziny pacjentów tylko przez osoby w pełni zaantidotumowane, przyznał, że analizowano takie rozwiązanie, ale decyzja nie zapadła. Trwa dyskusja na ten temat. Na pewno mamy dziś problem z odwiedzinami w szpitalach. Zgłaszają to niejednokrotnie bliskie osoby, które przebywają w szpitalach w stanie ciężkim, a oni nie mogą ich odwiedzić. W tej chwili analizujemy sytuację i zastanawiamy się, czy wprowadzić odgórne unormowanie dotyczące odwiedzin w szpitalach przez osoby w pełni zaantidotumowane, czyli bezpieczne dla hospitalizowanych pacjentów. Bezpieczeństwo jest tu najważniejsze, powiedział Kraska. Decyzję taką być może podejmiemy w najbliższym czasie, zapowiedział wiceminister. Kraska zaznaczył też, że poza wytycznymi konsultantów krajowych w sprawie odwiedzin nie ma odgórnych wytycznych obowiązujących wszystkie szpitale. W niektórych z nich przed odwiedzinami pacjenta trzeba zrobić test antygenowy. Warto jednak pamiętać, że ryzyko jest obustronne. Osoba bez swojej dawki wchodząc do szpitala również może się zakazić, zaznaczył wiceminister. Zapytany o to, czy konieczne będzie wkrótce wykonanie antidotum przypominającego, stwierdził, że toczy się na ten temat dyskusja. Nie ma wyników badań potwierdzających wartość kolejnego antidotum. Po przedstawieniu badań decyzję kierunkową podejmie Europejska Agencja Leków. Niektóre kraje sygnalizują już dziś, że trzecią dawką będą antidotumować osoby z grup ryzyka, starsze lub ze spadkiem odporności. Za wcześnie jednak, by o tym mówić. Pewnie będzie to kwestia, która powróci we wrześniu, kiedy zapadną jakieś decyzje, powiedział.
But it will take some time, particularly to get people their second dose and then a couple of weeks after that to be protected. So it would be important not to let up on all of the other measures.
Jeżeli chodzi o szpitale i odwiedziny, to jak najbardziej jest to decyzja, którą należy podjąć. Trochę absurdalnym wydaje się, że procedury wszędzie wyglądają inaczej, że do jednych można wchodzić spokojnie, do innych trzeba mieć test, a do jeszcze innych trzeba mieć obie dawki. Jeżeli chodzi o to, jak to powinno wyglądać, to jest to rzecz wymagająca dogłębnych badań. Czy rzeczywiście szpitale są miejscem, gdzie zaraza się silnie rozprzestrzenia, czy może jest zupełnie odwrotnie? Czy potencjalne zarażenie, które w zdecydowanej większości przypadków kończy się przecież bezobjawowo, powinno być blokadą dla możliwości chociażby pożegnania się z osobą, która za chwilę może odejść z tego świata. No i jak zrobić system, który jak już miałby wejść, eliminowałby osoby, które mogą zarażać? Czy to będzie certyfikat unijny, czy może coś bardziej precyzyjnego? Dlatego poczekajmy na jakieś głębsze informacje, ale z pewnością jest to temat, który poruszyć trzeba. Sprawa powinna zostać wyjaśniona i nie róbmy ludziom wody z mózgu. Jeśli już ma być mocny reżim w szpitalach, to na pewno nie paszportowy, że tylko ludzie po dwóch dawkach. Przecież to absurd. Te osoby dalej przecież mogą się zarazić i zarażać dalej. Darmowe testy przed wejściem i tyle. To chyba się wydaje już najbardziej rozsądne w tym zakresie. Tak czy inaczej, chyba największym pytaniem, jakie się pojawia w przestrzeni publicznej, to czy Polska pójdzie śladami Francji. I uwaga, wyciekły informacje, że rząd nie wprowadzi żadnych ograniczeń dla osób bez dawek na wzór Francji. Z nieoficjalnych informacji po posiedzeniu Rady Medycznej rząd uznał, że jest za duże ryzyko zamieszek i nie będą podejmować takiego ryzyka. W związku z tym, jeżeli chodzi o model francuski, to możemy być spokojni. Tym bardziej, że wiadomo, jaki wróg pojawił się na horyzoncie. I z pewnością PiS nie będzie chciał mu dawać nawet najmniejszego powodu do ataku, a z pewnością jakby już doszło do zamieszek, to ten stałby się ich liderem.
Dankeschön. Danke für alles.
Doskonale pamiętacie strajki kobiet, jak wyglądały na samym początku, mimo tego, że nie miały w ogóle żadnego lidera. Dopiero ta liderka później się wyklarowała, później bardzo szybko odeszła w zapomnienie. A teraz jak mamy porządnego lidera opozycji, znaczy porządnego, takiego, który faktycznie potrafi coś zrobić, konkretnego polityka, czy się z nim zgadzacie, czy się nie zgadzacie, no to wiadomo, że ten polityk ma jakiś tam poziom w rozgrywkach politycznych, no to z pewnością tego typu zamieszki pociągnąłby jeszcze bardziej niż pociągnięty został strajk kobiet. Ale wiecie, teraz w Polsce nie ma praktycznie zakażeń. Zobaczymy, czy nie zmienią zdania przypadkiem, jak one wrócą. Tak czy inaczej, póki co możemy czuć się bezpiecznie. Następny temat.
Gdzie?